W Polsce, jak wszyscy wiemy, funkcjonują dwa poziomy. zero przecinek dwa promila alkoholu, to jest ten poziom wskazujący, i zero przecinek pięć, kiedy jest się pod wpływem alkoholu i tutaj wkracza prokurator. Tak jak powiedziałem, jest to bardzo różnie, ale biorąc pod uwagę właśnie statystyki, analizy wypadków drogowych, właśnie w tych krajach, gdzie było zero przecinek osiem, jak Francja, schodzi się bardzo, bardzo w dół, ponieważ z tych analiz wynika coś, o czym mówił przed chwilą właśnie pan Błażej. Nie jesteśmy siebie pewni. Ja Państwu z kolei opowiem o takim przypadku, który potwierdza to, że jednak potrafimy się odpowiednio zachować. Otóż było seminarium, notabene drogowców w Olsztynie. <clears throat> Po tym seminarium grupa kolegów zebrała się wieczorkiem, sobie posiedzieli, cokolwiek wypili i następnego dnia rano przenocowali oczywiście u tego kolegi, który dysponował takimi możliwościami. Rano po śniadanku wybierają się każdy w swoją stronę, w Polskę. No ale kolega mówi, a może jednak się sprawdzimy. Miał właśnie alkotest, a właściwie alkometr, dość dokładny, pewnie nie taki jak policyjny, ale, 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 ale niezły. Okazało się, że wszyscy byli pod wpływem. Skończyło się tym, że spokojnie przesiedzieli do wieczora, zjedli obiad, pod wieczorek i dopiero wyjechali.
Co się dzieje, kiedy pan złapie człowieka, który nikogo nie zabił? Bo ja przypuszczam, że część tych osób na sali nawet nie zna nikogo, kto zabił drugiego człowieka, jeżdżąc po, po, po pijanemu. Ale wow, jest, no nie wiem, ktokolwiek z tej sali, ten, ten czy ten sympatyczny chłopak, jest łapany przez policjanta. Co mu grozi?
To znaczy tak, właśnie to jest takie nasze systemowe jakby podejście. Co nam grozi, gdy tam wypiliśmy czy kieliszek, czy dwa, czy pięć, prawda? No i ustawodawca założył jakąś gradację, ale czy to jest nasze właściwe podejście? Czy, czy mamy teraz uświadamiać wszystkim, że do pół promila to sądy przeważnie tyle i tyle każą i do sześciu miesięcy, i od sześciu do roku zabierają prawo jazdy? Takie trochę nasze myślenie, ja bym powiedział tak, jeszcze jako społeczeństwo przyzwalamy na pewne rzeczy, bo się nic nie stało. Przyzwalamy, ach, jechał, miał niedużą ilość alkoholu, więc nie ukażemy go bardzo mocno. Natomiast w rzeczywistości to i ten, który niewiele wypił, i ten, który bardzo dużo wypił, jest takim samym zagrożeniem na drodze.
I kara jest zawsze surowa.
Czy zawsze surowa? To jest już pytanie do sądów. Natomiast my się zawsze staramy jako oskarżyciele, żeby ona była adekwatna do rzeczywistości. A, a ponieważ rzeczywistość niesie, że wypadki Jak jedzie sprawcą jest nietrzeźwy kierujący, są bardzo poważne, bo tam przeważnie jest duża nieostrożność, duża prędkość i największa ofiarochłonność, czyli albo poważne obrażenia ciała, albo śmierć. W związku z tym, tak prawdę powiedziawszy, to jakbyśmy w ogóle nie rozpatrywali, ile taka osoba ma, tylko od razu jedna by była kara, eliminacja całkowicie z życia kierowcy, może to by było coś.